Witam serdecznie na moim kanale Lucky Art. Dzisiaj przygotowałam sobie taki miks zdrapkowy. Krzyżówka za 5 zł, super prezent, krzyżówka za 3 zł i kieszonkowe. Ale zajrzałam dzisiaj do skrzynki i dostałam przesyłeczkę od Dawida z kanału Majorex. Jak wiecie, wygrałam u niego po raz drugi na live'ie kosmetyki, które przekazałam Natalii z kanału Moje Życie w Polsce. Rozpętała się burza na YouTubie, bardzo miła burza. I poprosiłam Dawida o to, żeby mi przysłał kartkę pocztową. Kartkę pocztową, żebym miała pamiątkę, że wygrałam po raz drugi. No i zobaczcie, paczuszka przyszła. Już ją otworzyłam, bo ciekawość zwyciężyła. I mamy tu tak. Mamy tutaj kartkę pocztową z Iławy. Bardzo ładna mieścinka. Mąż jak zobaczył tą kartkę, to od razu powiedział: jedziemy. <laughs> Także niewykluczone, że zawitamy w Iławie. Dostałam zdrapeczkę I love you i dostałam perełki do stóp. Ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić teraz. Nie taka była umowa, nasz majeranku YouTube'owy. Miała być tylko kartka, ale bardzo oczywiście serdecznie dziękuję, bardzo jest mi miło. I napisał mi oto takie słowa. Hej Agatko, przesyłam Ci konkursową pocztówkę, a także zdrapeczkę. Miłego drapania. PS, masz wielkie serducho, że podarowałaś swoją wygraną. Pozdrowienia, Dawid Majorex. Jest mi przemiło. Bardzo Ci, Dawid, dziękuję za taką niespodziankę. No i mimo tego, że przygotowałam ten miks zdrapkowy, chciałam z Wami się podzielić tym miłym gestem ze strony Dawida i zdrapiemy sobie najpierw zdrapeczkę od niego. Zobaczymy, co tu się kryje. I mamy 18, 31, 19, 11 i szukamy tych liczb. Mamy 32, 13, 33, 21 i 19. No Dawid, przysłałeś mi zdrapkę z wygraną. Bardzo się cieszę. Ale chyba żadna wygrana tutaj nie przebije tych miłych słów z pocztówki. 0, 8, 0, 9, 22, 16 i ostatnia liczba to 6. A pod 19 mamy piątaczek. Także super. Wygrana zdrapka. Bardzo się cieszę. Jeszcze raz bardzo, bardzo Ci dziękuję za taką niespodziankę. Sprawiłeś mi mega radość. Do zobaczenia na live'ach. Bardzo serdecznie zapraszam na majoreksowe live'y. Naprawdę jest świetna zabawa, można pogadać sobie z ludźmi. Majorex ciągle żartuje, więc jest wesoło, przyjemnie. Także zapraszam wszystkich. Live'y są w piątki lub soboty. Zresztą zamieszczę link do kanału Majorexa pod tym filmem i wpadajcie do niego, bo naprawdę jest fajnie u niego na kanale. <laughs> Dobra, to teraz przechodzimy do mojego miksu. Zacznijmy sobie od tej krzyżóweczki. Oczywiście częściowo jest wydrapana, żeby nie było za długo. I drapiemy dalej. 5 literek zostawiłam. Mamy literkę W. Tutaj jest W. Jedno W jest na tej stronie. I tutaj mamy tutaj, tutaj. I tyle. Kolejna literka to H. I tu mi się odsłoniło już X, więc je zdrapię. H. Szukamy H, jest tutaj. Tyle. A tu jest H, tutaj nie ma w ogóle H. Dobra. X-a nie widziałam nigdzie. Przedostatnia literka to Y. Y mamy tutaj i tutaj.
Tutaj i tyle. I ostatnia literka to literka T. Więc bonus nam się nie ułożył. Tutaj mamy T. Tutaj słowo witamina. Tutaj mamy to T. Tutaj chyba były dwa słowa ułożone. Tak, maca i witamina. Tu jest T, tu jest T. A w drugiej krzyżóweczce mamy tu. Tutaj chyba było jedno słowo Niegocin. Mamy drugie i trzecie jest. Nie, drugie. Rozpędziłam się. Antoni. Myślałam, że to jest słowo tata, a to jest słowo tatar. I tutaj jest T. Dobrze. Sprawdźmy sobie. S, R nie było. G też. K nie było. B. Nie było B. Czyli tak, tutaj mamy witaminę maca i chyba tyle, tak. A w drugiej krzyżówce S nie było. Czyli tutaj mamy Niegocin i tylko to jedno słówko, więc ta krzyżóweczka jest przegrana. Sprawdzimy sobie literki S, G. Także ta krzyżóweczka jest przegrana. Teraz sobie może zdrapmy super prezent. Dawno nie drapałam tej zdrapki, bonusy zostawimy na później. A tu mamy tak 32, 18, 06, ale chrupie, 1, 12 i szukamy tych cyfr. 21 nie mamy, 23 nie mamy, 34 nie mamy, 24 nie mamy, 8. Teraz różowe prezenciki drapiemy. 27 nie ma, 13 nie ma, 20 nie ma. 22 i 4. Czyli na razie pusto. I niebieskie prezenty. 0, 2, 26, 9, 28 i 33. Dobra. Czyli zdrapeczka jest pusta. Zobaczymy jeszcze, co tam w bonusach się ukrywa. Co to jest takiego? Ptaszek. A taki ludowy design. <laughs> Ludowy design. Tutaj mamy latawiec, a w niebieskim bonusie mamy trąbkę. Czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Tak, się ciężko drapie jakoś. No i gdzie to jest? Nie wiem, gdzie to jest. Dobra, nie będę tego szukać, bo strasznie skrobię. Dobra, to teraz kieszonkowe. Kieszonkowe, ale nabrudziłam strasznie. Zobaczymy, co kieszonkowe nam się tu kryje w kieszonkowym. I mamy gwiazdkę, samolot, zegarek i księżyc, więc też puste kieszonkowe. I została nam krzyżóweczka, w której jeszcze nie ułożyło nam się żadne słowo. Tak, nie ma żadnego słowa i zostało 5 literek. Literkę kontrolną już odsłoniłam. Gdzieś się machnęłam za bardzo. I szukamy. U jest w słowie nuta, fauna i tyle. Następna literka to literka J. Literka J tutaj w jarmarku, tak, jarmark. Ok.
Literka O. Literka O. Mamy pierwsze słowo obieg. Tutaj mamy O i tutaj. <clears throat> I tyle O. Następna literka K. Tutaj mamy K. Tutaj i tutaj. Tutaj i tu. I teraz ostatnia literka. Ostatnia literka to M. Szukamy M. Mamy tu i tutaj, ale to nam niewiele da. Ok. Czyli ta zdrapeczka też jest przegrana. DST. 14 zł wkładu i 14 zł minusa. Uratował nam draping Majorex i mamy piąteczkę na plusie. Na plusie dlatego, że oczywiście dostałam tą zdrapkę w prezencie. To troszeczkę zrekompensowała mój dzisiejszy <laughs> minus. Także bardzo się cieszę. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję i serdecznie Cię, Dawid, pozdrawiam. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!